Urasta w latach łasce i mądrości. Niech dziatwa pod Twym spojrzeniem łaskawym urasta w latach łasce i mądrości.
W naszej parafii babickiej pod wezwaniem Wszystkich Świętych witamy ikonę Świętej Rodziny. Jezu, Maryjo, Józefie, Was kontemplujemy blask prawdziwej miłości. Do Was zwracamy się z ufnością. Święta Rodzino z Nazaretu, uczyń także nasze rodziny środowiskami komunii i wieczernikami modlitwy, autentycznymi szkołami Ewangelii i małymi kościołami domowymi.
Nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. Czy toń spokojna, czy huczą fale, gdy Ty Twe dzieci w swej opiece masz. Wznosimy modły dziś ku Twej chwale, boś Ty nam tarczą, Boże Ojcze nasz.